Ja. Dzisiaj będzie krótki odcinek. Zagramy z Janusz Stylem. Przed chwilą odebrałem <clears throat> nagrodę, prezent wuja Bulla. Może być. Sobie ustawię odznakę.
Olek, jakiegoś skina miałeś?
Jakiego skina?
A co?
Co ja mówię o skin? Okej.
Ale to jest dziwne.
O.
O, za
I biorę to. Odznakę. Bardzo fajna.
No.
Dobra, zaraz zapraszamy Janusza Styla. <laughs> On ma milion rzeczy w sklepie. Kupujesz ten gadżet do Shelly? Dobra, zapraszam cię. Okej. Dobra, zapraszamy Janusza Styla. No i gramy. Szybko będzie. Dobra. Gramy dzisiaj w potok czaszek. Dobra. Idziemy na środek.
Ty idź.
Ja idę, on nie chce. Ja zaraz zginę pewnie.
Wiadomo.
Dobra. Rozwalimy szybko. No nie, no co za głupia tara. Po co ona używa ten gadżet? Masz. Tu jest głupia tara.
Głupia.
Zrobiłem.
Ja.
Nie. Bo się pokazało, że Olek czy Czolek.
Dlaczego?
No bo ja Jo, na pewno.
Ja ją zabiłem.
Zginąłem, uciekaj. <laughs> Janusz tutaj zaraz zginie. Dobra, szybka rundka, szybka przegrana.
No bo wiecie.
Dobra,
Taki Janusz.
Dobra, ja sobie wezmę. O. Ja wezmę Nani. Dobra. Idziemy. Dobra. On sobie wybiera postać. Wybieraj. A, to jest mój klub. Dołączajcie, please. Od 200 pucharków, więc można dołączyć. Dobra.
Nie chcę bólu.
No to graj szybko. Mi pokazuje, że on wybiera zadymiarza. Dawaj. No. U mnie pokazywało, że wybierasz zadymiarza. Nie, że jesteś gotowy. Co się stało? Co?
A no wybrałem to.
On nawet nie wciskał, że jest gotowy. A wystartowaliśmy. On był w zadymiarzach i nie wciskał, że jest gotowy.
Jeszcze od razu mnie tepnęło.
Dziwne. Widzicie bugi w Brawl Stars odcinek. Okej, to rozwalam.
Zagramy kiedyś.
Nie.
Włączymy internet.
Nie nagramy.
Dlaczego?
Nie. Mamy 7. Dobra, ja zaatakuję tego Daryla. On ucieka. Ui.
Gdzie on? Nie ma go tu! Myślę, o, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Bum. <laughs> No i czemu go zabiłeś? Jak to?
Ja teraz ciebie zabiję.
Jestem zły. Dobra, zobaczmy. Gdzie? O, na lewo ktoś jest. Zabiję. No masz. Dobra, tutaj ktoś jest. Tu są ci dziennicy. Dobra, załatwię ich. Dobra, droidek. Leci, pip. Wszyscy zginęli. Nawet Janus Style tam z nimi zginął. Dobra, ostatnia drużyna. Gdzie ona może być? Aha, oczywiście. Z prawej strony, gdzie jeszcze nie byłem. O, Rico ma 5, Shelly ma ult, ale ma 0 ult. <laughs> Chodź tu. Chodź tu. Dobra, puszczam Pipa. Pipek! Pip! Pip. Pip, pip.
Pip chyba.
No i ładna wygrana, 9 pucharków.
Pip, co ty zrobiłeś? Nie można widzieć dzieci.
Czemu masz 160 zarobiłeś?
A po co? Nie.
No, zarobił 164 normalnie, bez misji. Nie zrobił żadnej misji, 160.
A po co? No bo chciałem tyle.
A wpadajcie na kanał Igorkik X i Sprytny Lisek. Polecam. No czemu mnie nie obroniłeś?
Bo nie.
Janu Style. Janu Style. Idzie tam.
Nie wszyscy go załatwią.
Strażak sam. Dobra. Załatwię tą Bibi.
Robi. Co? <laughs> Ty taki pierdek.
Ty jesteś pierdol. Dostała. Dałem już jej 1000 chyba.
No.
Gościu jest zabrał 3000.
Gościu, ja zadaję 1000. 2000.
Dobra, Pip leci.
Pip! Pip, pip.
Dobra, dostała.
Coś wolno.
Nie wolno. <laughs> Uwaga, bomby za tobą lecą. Nie, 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 uciekaj. No gdzie ty? W mur sobie walnął. A co?
Ech.
Ja zmieniam postać.
O, dostałam misję.
A ja mam jakąś misję? Tak, to sobie otworzyłem fioletową skrzynkę. Bo ona...
O, mam normalną skrzynkę.
Okej, szybko.
Dobra, otwieram Januszowi Style małą skrzynkę i nic nie ma. Dobra, szybko. Szybko. Dawaj. Odcinek już trwa 6 minut. Dobra. Ja zrobię misję na bólu i raczej będę miał fioletową skrzynkę, czyli Big Boxa. Big Boxa. Będę miał. Ja rozwalę tą do... A dobra, może ci jednak pomogę. Chodź tu. Chodź tu. No właśnie, boi się. Widzisz?
Bo i Dudek.
Zaraz zginę.
No są w teamie.
No wow, są. My też.
<laughs>
Ja sobie użyję gadżetu.
Chciałem cię uleczyć biciem. <laughs>
Uuu. Ja zabiłem. Pomóż. Dobrze. Zabiliśmy jeden team. A jeden team odpadł. Dobrze.
Wiedza na kopie.
Uciekaj.
Przegrywasz
No uciekaj. No uciekaj, nie tam. Czemu idziesz w tamtą stronę? Uciekaj. Chowaj się za tą skałkę. No nie w tą stronę. No nie do niej! No ja, no nie zginiesz. Janusz stoi tutaj cały czas z Janusem. A co? Niedługo pewnie skończymy odcinek. I tak pewnie dużo osób go na razie nie obejrzy, bo jest czas lekcji. Ale okej, może niektórzy obejrzą. Dobra. Chodź tu, chodźcie. Szybko, szybko, szybciej.
Babcia pójdzie po robotę.
Dobra. Okej. Nie! Zostałem zdemaskowany. No masz.
Zabij tego, bo ja się boję.
Nie żyje. Chyba. Nie żyje. Nie mogę. On jest za mocny. Szybciej. Dobra. Uratował mnie gadżet. Uważaj. Uciekaj.
On ma 1, ja mam 8. Kto wygrywa?
Dobra.
I zginąłem!
On też. Dobra. On się nie odrodzi.
On miał 0, ja 8.
On miał 5.
0.
Nie.
Ja miał 8, on miał 5.
No Jezu.
I zginęliśmy.
Okej. Co? Dobra. To ten odcinek jednak się zaraz nie kończy. Dobra. Mam nadzieję, że takie odcinki wam się podobają. Napiszcie w komentarzu, z czego byście chcieli następny odcinek.
Robloxa napiszcie.
Robloxa, czy Stumble Guys, czy czegoś innego.
Bo ja chcę Robloxa.
Dobra. Uważaj. Jak oni tu wejdą po tą skrzynkę, nie idź tu do mnie. Nie idź, bo wiedzą, że tu jesteś. Teraz nie wiedzą, bo wyszedłeś. Widzisz? <laughs> Aaa! Chodź tu szybko! No nie no.
Nie była
Dobra.
Ja się tam wepchnąłem.
I napiszcie w komentarzu jeszcze, ile pączków dzisiaj zjedliście. Bo jest tłusty czwartek. A! Ktoś mnie bombarduje tu. Tu jest jakieś działko.
Będziemy 15.
Nieprawda. Za oszust.
A bije mnie. Pomóż.
No nie mogę, Penny mi coś tu. A, <laughs> no to ja byłem tutaj. Zostawcie mnie, cieniasy.
No właśnie. Grubasie. Ty wiesz, że jesteś grubasem, wiesz? Wszyscy cię atakują, ty nic nie dajesz.
No Jezu, nic nie mogą mi zrobić. Oni są razem. No niezbyt fajnie.
No nie.
Uciekaj. Co? Ja się uleczyłem, więc jest
Ty ważniejszy.
wygrana. Chyba jesteśmy w lepszym miejscu. Dobra, spadaj. Prawie zginęłem. Dobra. Uważaj.
Chciałem ci pomóc.
O, tu kolejni!
Nie nagrywasz?
Nagrywam. <laughs> Dobra. Chwilę zrobię, chwilę. Dobra, jesteśmy już po cięciu, bo musiałem
Dzień. Ile ci minęło?
11 minut. Zaraz wystartujemy, tylko sobie odbierzemy nowe wydarzenia, bo już są teraz.
O!
Tylko, aha.
I...
O, mam.
Olek! Zobacz! Idealnie 80.
Dobra, mam sobie ulepszę postać.
7 I co? Nie.
Dobra, bierze postać. Okej. Dobra, chwilę. Dobra, możemy zacząć. Musimy wygrać, bo bym nie chciał zbytnio stracić dużo pucharków na bólu.
Nikt nie z tej godziny.
Bo nie chcę stracić dużo pucharków na bólu. A ból jest fajny. Pu, pu, pu! Żyję. Dobra. Ten team rozwaliliśmy. Myślałem akurat, że przegramy, ale dobrze poszło. Nie zadziera się z nami.
Serio, to może.
Ale z teamem nie.
Teamem tak.
Uuu, uuu, uuu. Okej. No i pięknie, szybka rundka, szybka wygrana.
Nie mów pięknie.
Szybka emotka. Dobra, zobaczmy.
O, dostałam 60.
Okej. Ja sobie otworzę fioletową skrzynkę.
Tak.
Czy nie mam jeszcze? Na serio? No naprawdę dwa żetony.
Co to jest za głupko?
Dobra, jeszcze rundę musimy zagrać.
No.
Będę miał fioletową skrzynkę.
Nieważne czy czego.
Tak. No ważne, bo jak będziemy na piątym miejscu, to nie dostaniemy żetonu.
Goblin!
Musimy być chociaż na czwartym.
Cześć, goblin!
Dobra. Oni pójdą po tą jedną, więc ja tutaj idę i ich rozwalam. Czy oni tu nie idą? No, nie idą.
Idą.
<laughs> Idą. Jednak. Widzisz? Zestrzel ją.
Nie.
Please. Zestrzel!
Bo...
No zestrzel!
No nie.
Ja, dobra. Odpuść sobie. O nie, oni są razem.
<laughs> A ty ból?
A dobra, zaraz, nie, zaraz przegrają. Uwaga. No zabij, dobrze. I uciekaj, i uciekaj, uciekaj, Janusz Style. No nie na środek. Uciekaj tam, tak, dobrze, dobrze. Tam jest Nani w krzakach na prawo. Zabiją, zabiją. Dobrze. Jestem.
A ciebie.
Co za cieniasy. Nie mogą nawet z nami wygrać. Nie?
Moje działko. Moje piękne.
<laughs> Prawie zabiło Nani.
<laughs>
No nie, czemu są jeszcze pięć drużyn, czemu jest? No chyba zaraz będą cztery, bo zginiemy. Coś mi się tak wydaje. No co?
Ile jest w teamie? 50?
Nie wiem, oni wszyscy są tu w teamie.
No nie wiem, co widzę.
Nie zabiję go. No. Próbuję. Szybko, szybko. Ja. Dostałem. Nie dostałem! Na serio. Wiem, żebym mógł zmienić postać i by było łatwiej, ale nie.
Oczywiście.
Dobra, idziemy sobie na środek.
Nikt nie zniszczył
Ja lubię rozwalać te czaszki w ogóle.
Ja też.
Okej, okej. Okej. Weź tego workiła. Okej, co rozwalimy? Jeszcze tą. Może nam się uda te dwie jeszcze rozwalić. Raczej nie. Nie, <laughs> raczej nie. Uciekaj, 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 ja wezmę. Nie, jednak nie wezmę, bo mi zamurowali. No i ten zginie.
Uciekaj. Zostaw cię. Nie żyję.
Jesteśmy czwarci.
Dobra, teraz będzie, ale spróbujemy to wygrać. Genie. Genie, idź. Spadaj. Przynajmniej jego kolega nie będzie miał jednego Power Cube'a. No uciekaj, Janusz Style. Co ci to działko teraz da? Uciekaj, bo zginiesz. Oni chcieli cię przyciągnąć. No uciekaj.
Nie. Nie. Tylko nie rozwalaj tego działka.
Michał, uciekaj, Janusz Style. Nie, Janusz Style! Nie widać mnie. Jestem w krzakach. No czemu wy mnie widzicie? Byłem w krzakach. O co im chodzi? Mam 10 tysięcy HP. <clears throat> Dobra.
Nie mam 5.
On ma 3000. No nie, no nie. Dobra. Tutaj się leczymy, więc to nam nic nie zrobi. Co ci się... Zostawcie. Nie. Niegrzeczni. Janusz Style.
Bambiko.
Nie, zostaw.
Bambiku, niegrzeczni.
On jest sam.
Naprawdę?
No, bo go zabiłem. No, o dobra, Janusz Style. Tutaj. Wygrywa. Dobra, Janusz Style mi teraz otworzy skrzynkę.
Na pewno nic nie będzie, bo wiadomo.
Big Boxa. Otwieramy Big Boxa.
I co? I box. I
Hmm?
Jest.
Świeci się.
Dobra.
Zobaczmy. Leon! Trafiliśmy Leona, co? Leon! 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 Na odcinku Leon! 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 Trafiliśmy Leona! Leon! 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 Dobra, gramy rundę, bo muszę go przetestować. Co się stało?
Leon!
Dawaj szybko. Co i się... O, Leon!
Ale
Legenda. Brakują mi trzy postacie. Leon.
dlaczego my biegniemy w kółko ten cały dom kilka razy?
Leon.
Leon!
Leon. Leon.
A nie da ci go dotknąłem?
Leon.
Fajnie?
No. Leon.
Na bogato.
Leon. Leon. Daj mi go rozwalić, bo chcę przetestować. Leon. Leon.
Jeju.
Och, sorry, że nic nie mówiłem, ale jestem podjarany.
Leon, Leon. <laughs> Cały czas w kółko Leon.
Leon. O, dobra. Robię się niewidzialny. Woo! No i easy. Okej. To jest koniec odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. I napiszcie w komentarzu Leon. Pa!